Dzień dobry. Moje nazwisko Georg Garbowski i ze mną jest, może się Pani przedstawi.
Dzień dobry, witam serdecznie. Izabela Szczepańska.
Chcieliśmy dzisiaj zaprezentować koncept terapeutyczny. Tu chodzi o kamertony. Kamertonów oczywiście jest wiele różnych rodzajów. Mamy kamertony medyczne, mamy do strojenia instrumentów, ale my chcemy zaprezentować koncept właśnie tych kamertonów terapeutycznych, czyli typowo do prowadzenia terapii. Ja przyjechałem do Was z Niemiec, mieszkam od trzydziestu pięciu lat w Niemczech, w Worms, ale od dwa tysiące siódmego już prowadziłem, robiłem szkolenia bioenergoterapii i jestem mistrzem bioenergoterapii i naturopatii. I od dwa tysiące ósmego zacząłem pracować, gdy poznałem właśnie te kamertony, zacząłem już pracować nad takim własnym konceptem, konceptem terapeutycznym. A ze mną jest Izabela, która jest już po takim moim szkoleniu, bo ja już jestem teraz na takim etapie, że już prowadzę szkolenia nie tylko indywidualne, ale też w Polsce w placówkach szkoleniowo-wychowawczych też już w trzech szkołach w Polsce przeprowadziłem takie szkolenia, także kamertony powoli też trafiają do szkół dla dzieci autystycznych z epilepsją, z jakimiś różnymi problemami zdrowotnymi. A to, co tutaj Iza robi w Anglii, to może parę słów o sobie tutaj.
To może powiem, jak nazywa się tutaj moja firma w Anglii. Jest to Professional Self-Healing and Vibration Clinic. Skończyłam tutaj szkołę u George'a i również u doktor Agnieszki Malczewskiej-Błaszczyk. Natomiast w Anglii robię te same terapie taką samą techniką jak George. Również pobieram próbkę krwi przed terapią i po, czyli pokazuję, jak wygląda krew przed terapią i jakie zachodzą zmiany po. Także te same dokładnie techniki. Również, co mogę powiedzieć, jestem właścicielką przedszkola i mam tą możliwość i skorzystałam z niej, że oprócz robienia terapii w domu wprowadziłam tę terapię na zasadzie pracy dźwiękiem, takich lekcji z dziećmi. No i co muszę powiedzieć, że dzieci pięknie reagują, pomaga im to jakby skupić się, skoncentrować, poprawia im się Po-, jakby lepiej się uczą, są spokojniejsze. Mm, Również używamy, y, tych wszystkich płyt. Y, Tutaj jest, jest ich czternaście w przedszkolu. Tak. Y, No i jeszcze może powiem, jak u-, używam oprócz samych aktywacji, że tak powiem, dźwięku i takich zajęć muzycznych, y, również było parę sytuacji, że zamiast użycia, y, pierwszej pomocy, mm, użyłam po prostu kamertonu, y, bezpośrednio, gdzie dziecko, y, po prostu się przewróciło, uderzyło się w głowę i no, miało taką górkę tutaj, mu od, od razu wyskoczyło tutaj gdzieś na tym łuku brwiowym. No i zamiast przyłożyć ten kompres, y, ja po prostu dołożyłam końcówkę kamertonu, to był kamerton sto dwadzieścia osiem. I ja wiem, to może było z pięć minut i ta, ta górka już się wchłonęła, gdzie moja tutaj, e, pracownica jedna to po prostu oczy <laughs> zrobiła jak z butów. Jak to możliwe? E, no, w ogóle chcę powiedzieć, że dziecko bardzo spokojnie siedziało i bardzo się jej to podobało. Nie było nawet siniaka po tym, także, y, to w ten sposób działa. Potem była druga taka sytuacja, że dziecko zostało ugryzione i też dotykałam tu, żeby nie było, no widać, jakby zredukować to wszystko. Też bardzo ładnie się wchłonęło. Y, także to z takich akurat, y, sytuacji w przedszkolu. A jeżeli chodzi o klinikę, to tych sytuacji mogłabym omawiać wiele, ale no nie mamy tu w tej chwili na to czasu, więc ja może po prostu już, y, dam tutaj George'owi dojść do słowa.
Ja może, ja może tylko w skrócie powiem, jak taka terapia przebiega, bo oczywiście jesteśmy tu na dole, mamy y, stoisko swoje i, i od czego zaczynamy? Zawsze taką terapię zaczynamy od y, oczyszczenia stanu aury i y, mamy taki zestaw kamertonów do oczyszczenia y, tych takich niewidzialnych energii, które się gdzieś mogą do tego człowieka przykleić i to jest taki zestaw Energia jeden. Możemy to użyć też do oczyszczania pomieszczeń, jak i do energetyzowania wody. Mamy też taki zestaw harmonizujący tercja i kwinta i to też jest na koniec każdej terapii. Nie, czyli harmoniczne dźwięki i to jest zestaw z mosiądzu. Cała terapia polega na dostrojeniu głównych punktów energii, czyli mamy siedem takich głównych punktów energii i każdy dobrze, każdy dobrze funkcjonujący punkt energii zasila swoją energią przyporządkowane organy. Czyli jeśli mamy na czerwono zaznaczony punkt jeden C, w muzyce jest to ten kamerton.
To to jest dokładnie kamerton do tego punktu podstawy. I dobrze funkcjonujący punkt podstawy zasili nadnercza i to grube krew, kości, tkankę tłuszczową, mięśnie. Drugi punkt zasili nerki i pęcherz moczowy. Trzeci zasili wszystkie organy wewnętrzne, od śledziony, trzustki, żołądka i to cienkie, wątroba, pęcherz żółciowy. Następny punkt czwarty zasili płuca. I dalej mamy czakram, czyli punkt piąty to jest gardło, zasila tarczycę. Mamy następny punkt, zasila słuch, wzrok i koronny zasila mózg, D N A. Jest też przyporządkowany. No i tu kolorami jest zaznaczone, bo mamy też taki zestaw do organów. Są takie kamertony bez tych odważników. I tutaj mamy odpowiednie częstotliwości. Badanie nad tym przeprowadziła doktor Barbara Hero z U S A i ona obliczyła, jak częstotliwości ma dany organ. Przepuszczając dźwięk przez dany organ, można obliczyć jego częstotliwość, a tu jest proces odwrotny. Organ słyszy danego, danej częstotliwości, próbuje się dostroić. Mamy też taki zestaw kamertonów oczyszczający krew i tutaj są, jest kilka przykładów krwi, czyli jeśli coś, coś znajduje się we krwi, my często teraz badając krew zauważamy jakieś dzi-, dziwne włókna, jakieś rozsypane kawałki z ostrymi krawędziami, czyli coś, co nie jest z natury. Także bardzo często takie rzeczy, takie elementy dostają się w obecnych czasach do krwi, ale no, trudno nam jest powiedzieć skąd. Nie? Czyli na pewno jesteśmy pod jakimś tam obciążeniem, czy to pożywienie, woda, czy coś może nam leci z kosmosu. Tutaj jeszcze chciałem pokazać takie skrzynki rezonansowe. One są, służą do wprowadzenia mózgu w stan beta, alfa, theta i delta. Możemy sobie takim kamertonem wprowadzić w jakiś inny stan mózg właśnie. Chciałbym jeszcze kilka słów powiedzieć o płytach. Od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego roku nagrałem płyt czternaście i są to płyty, które są dopasowane, specjalnie skomponowane do kamertonów, czyli jest taka możliwość, że możemy grać kamertonem i słuchać muzyki, czy tego podkładu muzycznego, wszystko razem jest zrobione. Muzyka jest zrobiona, nagrana w obniżonej skali. Mamy skalę normalną, gdzie strojenie jest A czterysta czterdzieści herców, a muzyka, którą tutaj mamy, to muzyka w strojeniu sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wtedy strojenie było czterysta dwadzieścia sześć i siedem, obniżone jest strojenie. W każdym razie, jeśli bym kilka słów o tych płytach, to Wszystko zaczęło się od płyty na główne punkty energii, czyli tutaj te siedem naszych punktów energii. Następnie powstała płyta do organów, czyli w tej kolejności jest, że mamy szesnaście punktów organów i słuchając tych dźwięków, mając odpowiedni kamerton, to wszystko ze sobą pasuje. Oczywiście nasz organizm, jeśli słyszy czegoś takiego, że muzyka i wibracje, to jest coś takiego, jakby to był żywy instrument, nie? Bo kamerton jest instrumentem, który wytwarza wibracje. Następna płyta to mikro, makro elementy. To naukowiec doktor Barbara Hero te mikro, makro elementy obliczyła, przepuszczając dźwięk przez dany pierwiastek. Następna płyta to planety, to już jest naukowiec Hans Cousto i on obliczył częstotliwości planet. Następnie płyta O M cztery pory roku, to też Hans Cousto. I tutaj y, płyta do, to jest płyta Energia, czyli ten zestaw, który na początku uaktywniałem, oczyszczający, harmonizujący aurę. Ja oczywiście tych płyt jest dużo, ale jak ja zacząłem to robić, to się tego po prostu nie mogłem odłączyć. Ja po prostu nagrywałem płytę za płytę. Nie miałem trochę inną technikę, bo jeśli ktoś jest jakimś znanym artystą, to, to jest trochę inaczej. Nagrywa się płytę, potem są koncerty i tak dalej. Ja po prostu nie robiłem żadnych koncertów, tylko po prostu miałem zestawy kamertonów, chciałem jak najszybciej zrobić płytę, tak, ale mniej więcej co, co roku nagrywana była płyta. Zdarzało się, że w jednym roku nawet nagrałem trzy płyty, ale to był, no to wyjątkowo, nie? Że po prostu zaczynałem albo równocześnie robiłem dwa projekty. Tutaj mamy płytę Harmonia, to jest, to są interwały połączenia muzyczne dwóch różnych dźwięków. I potem był taki projekt, projekt Miłość, Odwaga i Euforia. To były trzy płyty. I tu chodziło o coś takiego, żeby zrobić muzykę do wszystkich możliwych dźwięków w muzyce, czyli nie tylko ten zestaw C, D, E, F, G, A, H i powtarzający się w następnej oktawie C, tylko już było C, cis, D, fis, E, F, fis, G, gis, A, Ice i H i następne, następna oktawa. To tu już mamy wszystkie możliwe dźwięki, tak jak na fortepianie mamy białe klawisze i czarne. Kolejny projekt to Detox. Detox to są wysokie częstotliwości i tutaj badając krew wyszło, że wysokie częstotliwości potrafią sobie poradzić właśnie z takimi różnymi włóknami albo z jakimiś dziwnymi elementami, które się we krwi znajdują. Ja oczywiście nie mam do tego jakichś nazw i nie za bardzo ktoś, no nie spotkałem się, żeby jakiś naukowiec to próbował segregować.
Ale badania krwi raczej nie są takim, takimi badaniami popularnymi, raczej rzadko, żeby je jakiś tam lekarz stosował. Nie? Także ja po prostu skupiam się nie na omówieniu, co tam we krwi jest, tylko ja się skupiam na tym, co jest terapia i po terapii jest oczyszczenie. Raczej się na tym, na tej reakcji po skupiam. I to są częstotliwości od dwa tysiące czterdzieści osiem. Skąd to się wzięło? To się wzięło na początku był taki kamerton dwieście pięćdziesiąt sześć, to jest yy, kamerton do głównych punktów energii, a mnożąc oktawowo, jeśli oktawujemy to do góry, to wychodzi nam yy, dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście, tysiąc dwadzieścia cztery, dwa tysiące czterdzieści osiem, cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć. I tutaj zaczęliśmy od tego dwa tysiące czterdzieści osiem i poszliśmy tak jak skala C-dur aż do najwyżej nastrojonego kamertonu i to jest kamerton F pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem. I następnym projektem z dwa tysiące dziewiętnastego to jest płyta Solfeggio. No, o tym się już zaczęło mówić jakiś czas temu w internecie, że skala, w której chóry gregoriańskie właśnie śpiewały swoje utwory, to Solfeggio od sto osiemdziesiąt cztery do dziewięćset sześćdziesiąt trzy i jeszcze jest taki dodatkowy dźwięk tysiąc sto dwadzieścia dwa. I takim ostatnim projektem, który już się zaczęła pandemia w dwa tysiące dwudziestym, a ja jeszcze zdążyłem do studia do Gdańska pojechać, do Gdyni, przepraszam, i nagrać to. I potem jak się to wszystko już zaczęły, te blokady wszystkie, to, to ja już resztę internetowo, mailowo różnie i to, to całe opakowanie zostało zrobione i wszystko daliśmy radę. Ale no, że tak powiem, przed samą pandemią udało mi się jeszcze ten projekt nagrać, to są witaminy. Osiem utworów, nie? Częstotliwości witamin. No, oczywiście każdą płytę stosujemy troszkę w taki sposób, żeby zawsze był cały, cały zestaw. Nie stosujemy tego wybiórczo jakoś, że na przykład ktoś powie, że z płyty ja chcę tylko witaminę D, to nie będzie tak działać, nie? Podajemy zawsze po, peł-, cały zestaw i to organizm decyduje, co on u siebie uaktywni.
Dziękujemy bardzo.